A teraz chodź sprawdzimy, co się stanie po zjedzeniu tego pysznego makowczyka świątecznego prosto z Lidla. Całość ma 500 gramów, więc ja tak mniej więcej na oko zjem około 200. Czyli ten kawałek, on wygląda w środku fenomenalnie, wspaniale, cudownie, nieskazitelnie, okazale. Zaraz to zjem i sprawdzimy, co się za godzinę stanie. Oczywiście sprawdzimy to na moim czytniku glukozy. I jak ktoś mi powie, że to jest duży kawałek, to to nie jest duży kawałek, to jest świąteczny kawałek. Moi drodzy, minęła godzina, ja tylko powiem o tym, że 100 gramów tego produktu ma około 150 kalorii. Skład, no cóż, to tutaj nie będę się rozwodził nad tym, bo tu jest praktycznie wszystko, więc nie ma co przeżywać. I tak, moi drodzy, zacząłem od 81 o 14:32, następnie o godzinie 15:19 był pik 140 i o 15:34 zeszło na 122, czyli już zaczęło